Potrzebują jednak do tego dobrego wyniku. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Już dziś mogą dopiąć swego, muszą wygrać, a awans w Rivals stanie się faktem. To byłaby wisienka na torcie ich wybornej formy.
Ależ bomba! Proszę bardzo, udana interwencja, broni to. Zidane. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Spójrzmy teraz na skład drużyny Nutters. W bramce Gianluigi Donnarumma. W obronie Laurent Blanc wystąpi razem z Paolo Maldini. W linii napadu niezrównany Eusebio. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Havertz. Warto się czasem postarać, przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. Spójrzmy teraz, jakie zestawienie przygotował dla nas sztab szkoleniowy Saints. Hugo Lloris stanie między słupkami. W obronie Bobby Moore wystąpi razem z Ronaldem Koemanem. W ataku zobaczymy natomiast Didier Drogbę, współpracującego z Gerdem Müllerem. Gdybym miał wskazać jednego zawodnika, który w każdej chwili może zrobić różnicę jednym zagraniem, na pewno wskazałbym na niezrównanego Zizou.
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać ją w tempo i precyzyjnie. Ktoś o takich predyspozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza niekłamaną zazdrość trenerów drużyn rywali.
I mamy rzut wolny, jednak tutaj przekroczył przepisy. Gabriel Martinelli. Dobra presja teraz, mają piłkę. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Dobre podanie, będzie ciekawie. Ronald Koeman. João Cancelo. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. I strzelają gola! To jest bramka, która winduje ich na pozycję do awansu. Ależ to ważne trafienie.
Radość, wielka radość! Jeśli tak to się skończy, czeka ich zasłużony awans.
Gerd Müller w dobrej pozycji.
Eusebio. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. Gerd Müller. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Alexia. Kai Havertz. Tracą piłkę. Naters. Zdobywają rzut rożny.
Ależ teraz zareagowali kibice, proszę tylko posłuchać. Długo wyczekiwali tej szansy na wyrównanie.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Łatwo łapie tę centrę. Źle bity róg. Bardzo dobrze teraz drybluje. Nie daje sobie zabrać piłki. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Teraz Eusebio. Koeman teraz. Teraz Bobby Moore. Kai Havertz. Müller. Kadidiatou Diani. Przejmują teraz piłkę. Marcos Llorente. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Cancelo. Rozwija się akcja. Bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Marcos Llorente. Paolo Maldini. Marcos Llorente. Kai Havertz. Udana teraz interwencja w defensywie. Skuteczny blok i zagrożenie oddalone. Nie udało się utrzymać piłki.
Hugo Lloris. Kai Havertz. Hugo Lloris przy piłce. João Cancelo. Odważna i co najważniejsze skuteczna gra w obronie. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Ruszamy z drugą odsłoną dzisiejszego meczu. W pierwszych trzech kwadransach skromną przewagę uzyskał zespół Saints. Laurent Blanc. Kai Havertz. Mbappé. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Havertz. Gerd Müller. Drogba. Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Natters idą na bramkę rywali. Eusebio. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Gabriel Martinelli. Drogba. Didier Drogba! I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Didier Drogba. I to tyle z tej akcji. Kłopot z rozegraniem. Sędzia to widzi, ale postanawia puścić grę. Dobra intuicja, jest przejęcie. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Kante. Havertz. Hugo Lloris. Cancelo. Teraz Bobby Moore. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Havertz. Havertz.
Alexia Putellas. Eusebio. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Gerd Müller. Kai Havertz. Coman teraz. Gerd Müller. Jest podanie w ofensywie, co dalej? I strata piłki. Sędzia gwiżdże. Wolny z tej pozycji będzie groźny. Gol! Mamy bramkę! Są w jeszcze lepszej sytuacji!
Racja, już przed tym golem była dla nich dość komfortowa, ale teraz poprawiła się jeszcze bardziej.
Bobby Moore. Przeniesienie teraz ciężaru gry na drugie skrzydło. Podarowana teraz piłka. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Teraz Bobby Moore. Kai Havertz. Gerd Müller przy piłce. Gerd Müller w dobrej pozycji. Dobrze teraz bramkarz. Brawo! Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Gabriel Martinelli. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Proszę, mocne uderzenie. Zamysł był dobry, zabrakło trochę precyzji wykonania. Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Ryan prowadzi piłkę i odważnie naciera. Widzowie domagają się strzału. Sędzia pokazuje, że był offside. No może i był, ale taki o włos. Hugo Lloris. Bobby Moore. dziesięć minut do końca tego meczu. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację.
Nie tym razem. Strata. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Dobra teraz obrona bramkarza. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Tak się powinno stopować ataki rywala. O, dobrze teraz zainterweniował. Havertz. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Teraz posyła piłkę na rzut rożny za linię końcową. Czy trafi? No i gol! Trzy bramki przewagi, niewiele czasu do końca. Chyba jest już pozamiatane, drodzy Państwo. Hansen. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Kai Havertz. A więc ten mecz już za nami. Dzisiejszy wynik oznacza, że mają awans w garści.
Tak, ta ekipa pokazała dziś, że w żadnym razie nie można jej lekceważyć i że awans jej się po prostu należy.